Pan z wami. Tym liturgicznym pozdrowieniem witam wszystkich obecnych w Kościele na świętej Eucharystii, która ma dziś nie tylko ubogacić każdego z nas poprzez wsłuchanie się w Słowo Boże i spotkanie się z Chrystusem Eucharystycznym, ale także podkreślić szczególny dzień dla mieszkańców Opalenicy, bowiem w dniu dzisiejszym po mszy świętej, po przejściu pod pomnik, nowy pomnik Powstańców Wielkopolskich, będzie tam odsłonięcie i poświęcenie.
Widząc, że Państwo ze mną jesteście. Bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy tutaj przybyli. Dziękuję zaproszonym gościom. Dziękuję bardzo serdecznie pocztom sztandarowym, organizacjom i tych środowisk tu bezpośrednio z miasta, jak i z naszych okolicznych sołectw. Cieszy mnie to, że z nami są również dzieci i młodzież, mimo że mamy już, szanowni Państwo, wakacje. Bardzo się cieszę z faktu, że możemy ten pomnik odsłonić i że on tutaj będzie trwać.
Teraz, szanowni państwo, zapraszam do mikrofonu doktora Zdzisława Kościańskiego, który jest dzisiaj z nami, historyka, regionalistę, który razem z doktorem Bogumiłem Wojcieszakiem wielokrotnie wspierali nas swoją wiedzą w czasie realizacji najróżniejszych projektów. Panie Zdzisławie, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, dzieło, na które patrzymy, powstało w czasie Narodowego Święta Obchodów Odzyskania Niepodległości przez Polskę. Dzisiaj, pochylając głowę przed powstańczym pomnikiem, tworząc całość tradycji powstańczej władzy opalenicy. Ciągłość tą tworzą członkowie rodzin powstańczych, członkowie Koła Towarzystwa Pamięci Powstania Wielkopolskiego, uczniowie, kibice klubów sportowych, lokalne społeczeństwo. Powstańcom należy się chwała.
Szanowni Państwo, bardzo ważne jest dla mnie tutaj, że jest tu ze mną Andrzej Wilkoński, starosta nowotomyski. Z dwóch powodów. Pierwszym powodem to jest to, o czym już mówił dr Kościański. Zbąszyń jest bardzo wdzięczny Opalenicy za pomoc w wyzwoleniu. Do dzisiaj, proszę Państwa, będąc w Zbąszyniu, wielokrotnie słyszę wdzięczność mieszkańców Zbąszynia właśnie kampanii opalenickiej, mieszkańcom Opalenicy. Pan Andrzej Wilkoński to jest ta osoba, która wprowadziła mnie w życie samorządowe. Gdyby nie starosta, prawdopodobnie dzisiaj nie byłbym burmistrzem. Więc jak coś źle zrobię, to jest winny starosta. Jak dobrze, to razem. Szanowni Państwo, bardzo się cieszę dzisiaj, Andrzeju, że ze mną jesteś i pozwól, że razem kapsułę czasu wmurujemy.
Dla mnie też jest ogromna przyjemność. Jestem wzruszony, że mogę po raz kolejny uczestniczyć w Opalenicy, w uroczystościach związanych z oddawaniem pamięci opaleniczanom, którzy poświęcili także swoje życie, żeby następne pokolenia były wolne. I chcę podziękować w imieniu władz powiatu, że Opalenica tak naprawdę jest liderem, jeśli chodzi o oddawanie czci swoim mieszkańcom, swoim patriotom. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy, panie starosto. A teraz, szanowni opaleniczanie, będzie wystrzał, bo jest z nami Opalenickie Bractwo Kurkowe, które postanowiło to dzisiejsze historyczne wydarzenie uczcić właśnie wystrzałem. W imieniu Zarządu Głównego Towarzystwa Pamięci Powstania Wielkopolskiego kwiaty pod pomnikiem złoży dr Zdzisław Kościański.